Dobrze, główkę. Dobra, piwko nie można, od niego zaczniemy. Sprawdźmy nowy numer. On zarabia ok hajs, ale wygląda, jakby był na pograniczu ubóstwa, jak to jest możliwe? No kurwa, mam ci full cama odpalić? Człowieku. Właśnie o to chodzi, tak masz stwarzać pozory takie. Wypierdalam kamerkę, proszę.
Patrz na fit, od góry do dołu. Wyglądam jak gwiazda, od góry do dołu. Obcina mnie paparazzi z telefonu. Na zlecenie miasta, bo jestem ikoną, koną, koną.
Waga 10 przy wódzie, przy szludze, przy osiedlowej sztuce. Rozmyślałem o jutrze, jakby jutro miało uciec. I wlewałem to w siebie, jakby zdrowie było długie. Myślę, że jak przekręcę się, to drugie.
Pierwszy przypał miałem w szkole, kiedy wpadłem z piwem. Ona przyszła do mnie z wódką, w jeden wieczór dwie zrobiłem.
Impreza usłania, dżin za uchem, woła mnie na łóżka. Ja jestem posłuszna, ale Sonia dzisiaj nieposłuszna. Chodzę całe opium, dwie sprężyny wypadają z łóżka. Hopa, hopa, hop, dawaj na klub, noc jest w klubie
Patrz na fit, od góry do dołu. Wyglądam jak gwiazda, od góry do dołu. Obcina mnie paparazzi z telefonu. Na zlecenie miasta, bo jestem ikoną, koną, koną.
Paliłem wszystko, co się pali, ja piłem wszystko, co
Dobra.